Jestem przy okazji, to nagram, sprawdzę, jak nie trafić przedwcześnie na cmentarz. Ja polecam wegę. Zdrowie, szczęście, bez uzależnień. Pamiętajcie, że wegetarianie są na wyższym poziomie etycznym od mięsożerców. Nie zagryzają się jak wilki. Nie są mściwi, nienawistni, zakompleksieni, nie hejtują, pomagają i tak dalej, i tak dalej, nie? Zobaczcie na przykład na tych, yy, co reklamowali te gówniane jedzenie w stylu kebabów. Jak skończyli. Kończą jak śmieci internetu. Kasowane dziesiąty czy dwudziesty kanał po kolei. Wyroki kolejne za hejt. Przymusowe leczenie niedługo. O, a dzisiaj zobaczcie, dzisiaj ładnie wyglądają te znicze Mileny solarne. Świecą się i elegancko. I mojego znicza nawet czerwonego nie ukradli, także jest elegancko. Zgaszę lampę w, w telefonie, to zobaczycie, jak to wygląda. O tak o. Fajnie, nie? Jest ten efekt. Dobrze, że tych zniczy nie ukradli naprawdę, bo to cały czas myślę, że ukradną. Sam je przywiozłem, tutaj zamontowałem, Milena mi przysłała. Przynajmniej jedna rzecz, że pomaga, nie hejtuje. Dobra. Także pięknie. Oj. Ja lecę coś innego nagrywać, jakieś tam koncerty, także za długo nie pogadam. Nie wiem, jak te plamy zmyć, odbarwić na z tego lastryko. Generalnie polecam wegę jeszcze raz, żeby nie być czubkiem, frajerem, hejterem, hieną cmentarną, tudzież życiowym przegrywem, któremu nie wyszła nawet kariera piłkarza i jest zaszczanym menelem bez prawa jazdy, bezrobotnym, ruchającym matkę, wysyłającym pedofilskie zdjęcia. Jeszcze raz mówię na tym filmie, co też będzie opublikowane, bez prawa jazdy poucza innych, nie chciał okraść Kononowicza, znęcał się nad nim, poucza innych. Co za debil po prostu, co za szmata fałszywa, zakompleksiona. Naprawdę to jest największy przegryw szkolnej siedemnaście i jego koniec nadchodzi. Choroba trzustki od alkoholizmu. Niedługo się przekręci, niedługo będzie jego pogrzeb i niedługo pożegnamy tego śmiecia, tak jak na to zasłużył. Bo tak kończą patostrimerzy. I to chyba tyle, co ja mam do powiedzenia na ten temat.